Siemanko, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Łukasz. Witam Was na kanale Ograj Buka. W dzisiejszym odcinku dwa kupony. Jeden będzie dotyczył polskiej ekstraklasy, drugi sobotniej gali KSW. Nie przedłużając już, lecimy z typami. Zanim jednak przejdę do typów, najpierw konkurs. 100 zł bonusu do wygrania do bukmachera Betclic. Jedyne co musicie zrobić, to wytypować wynik meczu Legia Warszawa Jagiellonia Białystok. Ja go nie będę obstawiał na tym kuponie, ale zapraszam Was do wytypowania dokładnego wyniku tego spotkania. Zapisujcie również minutę pierwszej strzelonej bramki w spotkaniu, a także swoje loginy do Betclic. Jeżeli natomiast nie macie jeszcze konta w Betclic, to jest idealna sytuacja, żeby po prostu sobie je założyć. Wystarczy, że wejdziecie w link, który zamieściłem w komentarzu do tego filmiku. Założycie sobie konto razem z kodem promocyjnym PROMKAVIP. Macie również pierwszy zakład do 50 zł bez ryzyka z możliwością natychmiastowej wypłaty. Zapraszam Was do udziału w konkursie, czekam na Wasze odpowiedzi i życzę powodzenia. Moje typowanie zaczynam od meczu Podbeskidzia z Cracovią. Te drużyny ostatnimi laty spotykały się tylko towarzysko. Ostatni raz w Ekstraklasie grali w 2015 roku, ale ostatnie trzy mecze, które zagrali, to dwa zwycięstwa Podbeskidzia i jeden remis. W meczu o punkty Góralom może nie być już tak łatwo ograć Cracovię, ale w każdym z tych meczów padały bramki z obydwu stron, dlatego mój typ na to spotkanie to BTTS. Drugie spotkanie to mecz Piasta Gliwice z Pogonią Szczecin. Podopieczni Waldemara Fornalika zaczęli ten sezon od porażki ze Śląskiem Wrocław, ale w europejskich pucharach zaprezentowali się bardzo dobrze, ogrywając Dynamo Mińsk. I myślę, że właśnie na tych rozgrywkach aktualnie będą się skupiać Gliwiczanie. Do tego Pogoń Szczecin nie jest dla nich wygodnym rywalem. W ostatnich 5 spotkaniach dwukrotnie wygrywali Stoczniowcy, dwa razy padał remis i tylko raz w 2018 roku wygrywał Piast. Dlatego mój typ na to spotkanie to remis lub wygrana Pogoni Szczecin. I ostatni mecz na tym kuponie to spotkanie Lecha Poznań z Wisłą Płock. Nie będę się tutaj za bardzo rozgadywał, stawiam po prostu na kolejorza. Wisła Płock, no cóż, w pierwszej kolejce męczyli się z Beniaminkiem, ze Stalą Mielec, wymęczyli ten remis 1-1, ale tym razem myślę, że z Poznania wrócą bez punktów, dlatego mój typ na to spotkanie to wygrana Lecha Poznań. I zmieniamy dyscyplinę, przechodzimy do MMA. Już w sobotę 54. gala KSW. Ostatnia gala, którą obstawiałem, przyniosła nam szczęście. Wtedy kupon wszedł, więc mam nadzieję, że i tym razem się uda.
Trzy walki obstawiam. Zaczynamy. Pierwsza, którą zamieściłem na kuponie, to walka Sebastiana Rajewskiego z Armenem Stepanianem. Jeżeli chodzi o Polaka, to prezentuje on ostatnio bardzo dobrą formę, ma niezłą pasę. Też w tych walkach pokazywał się z bardzo dobrej strony. Natomiast Ormianin to troszeczkę inna liga, to też inna kategoria wagowa tak naprawdę. Walczył ze słabszymi przeciwnikami, dlatego tutaj obstawiam zwycięstwo Polaka Sebastiana Rajewskiego. Druga walka to starcie Pawła Polityło z Bogdanem Barbu. Tutaj też stawiam na wygraną Polaka, Pawła, ponieważ uważam, że mimo mniejszego doświadczenia walczył z lepszymi przeciwnikami, a Barbu z wieloma słabszymi od Polityło przegrywał, dlatego stawiam na zwycięstwo Pawła Polityło. I ostatnia walka na tym kuponie to coś, na co chyba wszyscy czekają, czyli debiut Izu Ugonoha w KSW. Zmierzy się on z Quentinem Domingosem, niezbyt wymagającym przeciwnikiem. Ruskow bazuje głównie na swojej sile. W tym upatruje zawsze swoją szansę na zaskakującym ataku i na tym, że idzie po prostu jak dzik i ma nadzieję, że tym wygra walkę. Izu jako doświadczony bokser nie powinien dać się na to złapać, pewnie przeczeka ten początkowy atak Ruskowa i po prostu go wypunktuje, a co więcej, myślę, że go trafi i to bardzo celnie, dlatego stawiam na wygraną Izu. W dodatku będzie to przez knockout lub poddanie. W tym odcinku to już wszystko. Tak się prezentują obydwa moje kupony. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czekam na Wasze odpowiedzi konkursowe, czekam również na Wasze subskrypcje, na Wasze lajki i komentarze. Widzimy się już w przyszłym tygodniu. Zieloności na ten weekend i do zobaczenia. Cześć!